Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania fabularne tygodnia piątego. W końcu są, nie było ich kilka dni, było zamieszanie, po prostu miały być z aktualizacją, w końcu to naprawili i zadania wylądowały w grze. Chciałem wam jeszcze serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, wszystkie lajki, komentarze pod filmem, suby z dzwonem oraz wsparcie kodem WazziGaming. Dziękuję. No i przechodzimy do pierwszego zadania. Pierwsze zadanie fabularne polega na zniszczeniu gniazda robali roju, by przetrzebić rój. No to co, polecimy sobie może na zgubę żołnierza. Mam nadzieję, że tam dolecę. Troszeczkę jest to oddalone. Proszę, flara. Co? Młot uderzeniowy wylądował w grze? Bo to się nie spodziewałem. Ohoho, tutaj się troszeczkę pozmieniało. Coś nie widać, roi. Dobra, mamy rój. Pierwszy zniszczony, lecimy po kolejny. Drugi zniszczony.
Czy znajdziemy jeszcze trzeci? O, jest trzeci. No i trzeci również zniszczony. Przechodzimy do następnego etapu. W etapie numer dwa musimy otworzyć zapasy roju, aby odnaleźć ślady jego sygnatury energetycznej. No to lecimy. Pierwszy zapas roju. Tak one się prezentują. No, tych przeciwników całkowicie oleję. Dobra, tam jest kolejny. No tak, stary dobry młot uderzeniowy. Drugi zapas. Tutaj na końcu powinny być jeszcze dwa. O ile nie jest nic przeszukane. Okej. Trzeci. Troszeczkę się rozejrzę. No i z tego co widzę, nie ma już tutaj więcej. Hmm. Dobra, lecimy do samochodu. No i może spróbujmy jeszcze rojowisko. Tam powinno być całkiem dużo wszystkich uli.
Dobra, jesteśmy w rojowisku. Jest czwarty ul. I lecimy jeszcze po piąty. Otwórz zapasy roju, aby odnaleźć ślady jego sygnatury energetycznej. Zadanie wykonane. Przechodzimy do następnego zadania. W etapie numer trzy musimy dostroić czujniki w pobliżu rojowiska, by znaleźć źródła demonicznej energii. No to lecimy pod rojowisko, tutaj na południe. No, młot się przydaje. To bardzo. Dobra. Tak to się prezentuje. Dostrój do demonicznej energii. Pierwsze. Drugie. I trzeci jest na północy. Okej. No i czujniki zostały dostrojone, a zadanie wykonane. Etap numer cztery polega na zebraniu skażonych jaj w rojo-, rojowisku. Więc na szczęście wszystko tutaj jest w jednym miejscu, nie musimy biegać po całej mapie. Czy musimy zniszczyć ul? Nie. Może jednak? Chyba tak.
Coś wypadło? Nie, trzeba... Uuu, tak to wygląda. O nie, to wygląda jak jajo obcego. Zbierz skażone jajo. O! Lecimy po drugie jajo. Powinno być na południu. Jest skażone jajo obcego. O! To zbieramy. No i przechodzimy do etapu numer pięć. W etapie numer pięć musimy przynieść Nadziei skażone jaja, czyli to, co zebraliśmy w rojowisku w celu zbadania. Ono się kryje tutaj na dole. Dzień dobry, Nadziejo. Jeśli to prawda, możemy wykorzystać ich sygnaturę energetyczną, by osłabić punkt wejścia roju na wyspie. A jeśli naprawdę nam się poszczęści, znajdę też sposób na użycie punktu wejścia. To jajo może stanowić klucz dostępu do krainy duchów bez użycia portalu i ostatecznego zwycięstwa. Okej. No i to by było chyba na tyle z etapu piątego. W szóstym etapie fabuły musimy pokonać królową robali, by potwierdzić teorię nadziei. No i lecimy tym razem na rojowisko, tam gdzie w dalszym ciągu można jeszcze zgładzić królową. Czy dolecę? Dolecę mniej więcej. Jeszcze sobie tutaj ekwipunek zlutuję. Okej. Jest. No i nabijamy zagrożenie. To tutaj ciągle do mnie strzela. Że ul. Wow, ile zagrożenia to nabiło, masakra. Latarką. Jak likwidować obcych? Latarką.
Kolejny rój. O, kapitan Nielot. Czy tam dolot. Ups. Dobra, królowa się pojawiła. Wow, ale dostałem hita. Muszę sobie Kewika podleczę. O! Niedobrze, niedobrze. Okej, rampa do okienka. I teraz tak. Wejdę sobie na H G. Taktyka dobra. Gdzie ta królowa? Tu jest. O nie, amunicja się skończyła. Ups. Niedobrze. Niedobrze. Trzeba troszeczkę amunicji zebrać. Okej. Wow, wow, wow. Co to miało być? Prawie mnie ściągnęła. Muszę się podhealować.
Czy ona mnie widzi? Teoretycznie mnie widzi. <laughs> Ale chyba mnie w taki sposób nie trafi. Jest pokonana. <laughs> Więc wystarczyło tutaj przez taką szczelinę ją ściągnąć. I z tego co widzę, etap numer sześć wykonany. Pokonaliśmy królową robali, by potwierdzić teorię nadziei. No i to by było na tyle z zadań. To jeszcze zadania są tygodnia fabularne piątego. No i musimy poczekać na następne. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka pod filmem, komentarz, jeśli nie, również się podzielcie, co o tym sądzicie. No i dajcie znać, czy macie w dalszym ciągu problem z tymi F P S-ami, bo ja mam, ale już mnie nie crashuje co trzy sekundy, tak więc coś już zmienili, no ale jeszcze nie do końca, bo dalej to takie nie do końca stabilne jest. No i zapraszam was oczywiście na naszego Discorda Wazzigaming oraz jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to do skorzystania z opcji wsparcia poprzez YouTube'a albo całkowicie bezpłatnie poprzez kod WazziGaming w sklepie. Przypominam, że jeśli byście chcieli mnie wesprzeć jakimś napiwkiem, to istnieje możliwość wsparcia poprzez Supli i tam nie zabiera on żadnej prowizji. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, ja wam życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!